Fajnie to zaczęło wszystko chodzić. Mówię, no na pewno pomogły tak obozy dwa, gdzie trochę mogłem się bardziej skupić na sporcie, odpocząć od mojego kochanego szkraba Emilki, który jest no, cudowną istotką. No i to jakby to wszystko jakby pomogło mi, żebym tą formę zbudował. No ale mówię, właśnie jest takie ryzyko, <laughs> thanks. Jest się to wiąże z takim ryzykiem, że ta forma może być nierówna przez to, jak to się tak próbuje wszystko gonić. I naprawdę już zrobiłem treningi, które wskazywały, że mogę powiedzieć trzynaście trzydzieści, a na przykład dzisiaj czułem taki lekki dołek i, i mi się wydaje, że te czterdzieści coś to było właśnie maks w dniu dzisiejszym, co, co mogłem wykonać. Ale no mówię, jak nawet mówiłem w wywiadach w Gorzowie, w Gorzowie Wielkopolskim, że tutaj będę potrzebował trochę szczęścia. I, i jeśli to się jutro mi, <laughs> mi przydarzy, to może być nawet finał. Mnie nie wytrąciło to bardzo z rytmu. Myślę, że raczej to ja go wytrąciłem z rytmu, bo się nie spodziewał, że Polak na trzynaście pięćdziesiąt osiem będzie biegł obok niego. <laughs> A ja no mówię, o, trochę odżyłem. Jestem, jestem już o wiele lepszej formie niż tej, co byłem w, w sezonie prezentowałem. Więc jak najbardziej biegi poniżej trzynastu czterdziestu są bardzo możliwe jutro w moim wykonaniu. Yy, no i co mogę powiedzieć? No szkoda, bo w sumie w Rodbella już dwa razy wywalam z finału, bo Eugene był pierwszy niewchodzący przeze mnie do, do finału, tak? Yy, nie, tam jeszcze był Francuz, to, to był jakby drugi niewchodzący, przez to, że ja byłem szybszy w Eugene na przykład, więc... Yy, no, a teraz w eliminacjach znowu gdzieś tam widocznie się zestresował w biegu ze mną i też popełnił błąd. Plan był na eliminację taki, że jestem na tyle mocny, żeby jak najmniejszym kosztem wejść po prostu do półfinału. I zejść po prostu, dzisiaj był plan poprawny technicznie bieg. A jutro mówię, no jutro już pewnie pełne skupienie, gdzieś tam będę starał się zaryzykować, będę jakieś pewnie płotki szurał i no zobaczymy, co z tego wyjdzie. Sam jestem ciekawy, bo mówię, no były treningi, które pokazywały, że może być ten błysk Czykiera, którego widzieliśmy z tamtej, z tamtego roku.